Witam trenerów obu drużyn. Piotr Mandrysz, trener GKS Tychy, Dominik Nowak, trener MKS Floty. Oficjalna liczba widzów w dzisiejszym meczu 1700. Proszę o krótkie podsumowanie meczu na początek trenera gości.
Dobry wieczór. No szkoda, że przegraliśmy spotkanie. Myślę, że to było takie typowe spotkanie na remis. Staraliśmy się tutaj zneutralizować mocne strony Floty. Wiedzieliśmy, że stałe fragmenty gry to jest mocna strona tej drużyny. Stąd między innymi taki wyjściowy skład, żeby się temu przeciwstawić. No niestety zdarzył nam się jeden błąd i to akurat w najmniej spodziewanym momencie, bo wydawało się, że kontrolujemy przebieg wydarzeń i jesteśmy bliscy tutaj nawet wyprowadzenia jakiejś skutecznej kontry, bo 2 czy 3 razy żeśmy pod pole karne się przedostali. Niestety ostatnie podanie było nie do końca precyzyjne, stąd no niestety musimy przełknąć gorycz porażki. Myślę, że była to dla nas lekcja. Mamy młodą drużynę. Przypomnę, że kończyliśmy mecz 4 młodzieżowcami, co się rzadko zdarza. I myślę, że ci chłopcy z każdym spotkaniem będą grali coraz lepiej. Dziękuję.
Dziękuję. Oddaję głos trenerowi gospodarzy.
No przede wszystkim cieszymy się oczywiście z kolejnego zwycięstwa. Niemniej przyszło ono z wielkim trudem. Zespół GKS-u rzeczywiście był bardzo dobrze przygotowany do tego spotkania i zorganizowany, jeżeli chodzi o grę, szczególnie jeżeli chodzi o grę defensywną. Myślę, że do przerwy brakło w naszej grze przyspieszenia, szybszego rozegrania, przyspieszenia. Po przerwie dokonywaliśmy od razu tych korekt, zmian. Myślę, że one były trafne. Bartek strzela bramkę, co prawda po stałym fragmencie, ale jeszcze były sytuacje po tym, jak otworzyliśmy wynik spotkania. Nikt nie powiedział, że będzie łatwo i to było trudne spotkanie, niemniej kibice na wysokości zadania wspierają nas swoim dopingiem. To też jest ważne. Przed nami jest kolejne spotkanie, trzeba się dobrze do niego przygotowywać. Nie możemy o tym myśleć, że jesteśmy liderem tabeli, bo może być to tylko zgubne. Tak naprawdę od poniedziałku musimy się już tylko koncentrować na tym, żeby znów zagrać naprawdę dobre, dobre, dobre zawody. Niemniej jeszcze raz gratuluję zawodnikom na pewno tej determinacji w dążeniu do zwycięstwa w tym niezwykle trudnym spotkaniu. Dziękuję.
Dziękuję. Czy są pytania do trenerów?
Ja się chciałem zapytać, pan trochę eksperymentuje z ustawieniem naszej drużyny. Zauważyłem, że Jasiński grał dzisiaj na przeciwnej stronie niż poprzednio. Czym to było podyktowane?
To znaczy nie do końca jest to eksperyment. To ustawienie było również w meczu z Zabrzem, czy również w wygranym meczu z Sandecją Nowy Sącz. Czym tutaj się sugerujemy? Tym, żeby ta obrona była szczelna, żebyśmy nie tracili bramki. I tak naprawdę to jest dla nas niezwykle istotne i proszę zauważyć, że w 4 meczach my nie mamy żadnej bramki straconej. I tak naprawdę rzeczywiście przeciwnikowi trudno jest stwarzać takie stuprocentowe sytuacje. Było widać też w tym spotkaniu dzisiejszym. Także nie chcemy eksperymentować na tyle, żeby szukać na siłę dzisiaj zmiany tego, co jest dobre, jeżeli chodzi o grę defensywną, aczkolwiek też i próbujemy poprawić jakość gry ofensywnej.
Dziękuję. Kto jeszcze?
Jeszcze pytanie odnośnie Olszara. On dzisiaj wystąpił w drugiej połowie. Co było tego powodem? Bo to jest jeden z naszych głównych napastników.
Tak, rzeczywiście, natomiast Sebek strzelił bramkę bardzo ważną z Sandecją, dobrze grał, natomiast w tygodniu 2 dni praktycznie nie trenował poprzez dotkliwość, jakim był ból zęba, także tutaj musiał porządkować te sprawy i bardzo dobrze Krystian akurat wyglądał. I też było to spowodowane troszeczkę taką myślą taktyczną. Chciałem, żeby Krystian Namani, który jest zawodnikiem silnym, który potrafi też grać tyłem do bramki, chciałem, żeby zmęczył troszeczkę tych środkowych obrońców, też dobrze dysponujących dobrymi warunkami fizycznymi i dlatego chcieliśmy potem oczywiście dokonać i dokonaliśmy szybko tej korekty, zmiany Sebastiana Olszara, który zagrał naprawdę niezłe dzisiaj zawody, dał dobrą zmianę i z tego trzeba się cieszyć, naprawdę. Trzeba się cieszyć, że ci, co wchodzą, dodają kolorytu temu zespołowi.
Dziękuję. Czy ktoś ma jeszcze pytanie? Proszę bardzo.
Panie trenerze, przede wszystkim do pana trenera Mandrysza pierwsze pytanko. Witamy w województwie zachodniopomorskim ponownie. Proszę powiedzieć, pana zespół tak zaczął troszeczkę bojaźliwie, ale po paru minutach można było odnieść wrażenie, że zaczynacie szukać tego gola, próbujecie zgarnąć te 3 punkty, ale w drugiej połowie mam wrażenie, że w miarę upływu czasu gdzieś pana zespół troszeczkę zaczął się za bardzo cofać. I chciałem zapytać, czy to jest raczej jakaś taka doszła do tych chłopaków pana świadomość, że jednak punkt byłby tutaj fajny, czy może zabrakło sił?
Nie, ja tak nie odebrałem tego spotkania. Uważam, że myśmy zostali serią rzutów rożnych zepchnięci do defensywy, no i to było powodem między innymi straconej bramki, bo to była bodajże czwarty czy piąty korner po kolei. Może takie było odczucie, ale myśmy nawet bym powiedział po przerwie mieli więcej okazji do wyprowadzenia skutecznej kontry niż po przerwie. My na pewno nie przyjechaliśmy tutaj po punkt, chociaż gdybyśmy go zdobyli, to na pewno byśmy go musieli docenić, no bo przecież tu o punkty nie jest łatwo.
Dziękuję. Czy są jeszcze jakieś pytania? Proszę bardzo.
Teraz może trzy pytanka może do pana trenera gospodarzy. Proszę powiedzieć, to ustawienie w pierwszej połowie Arifowicz razem z Namani, to chyba dzisiaj tak do końca, nawet zwracając uwagę, że Arifowicz wychodził do piłki, złapał się tą piłkę, chyba tak do końca się nie udało.
Znaczy nie mieliśmy takiego założenia, żeby Arifowicz grał cofnięty, tak, rozgrywał tą piłkę. Wręcz przeciwnie, chciałem, żeby właśnie grał blisko z Namanim, żeby wykorzystywał tą wolną strefę między linią pomocy i obrony, żeby tam była możliwość grania mu tych piłek, a Namani, żeby absorbując tych środkowych obrońców, stwarzał mu te możliwości jemu i również wejściu bocznych pomocników w te wolne boczne sektory. Nie do końca to wychodziło, tu się z panem zgadzam, natomiast dlatego dokonaliśmy szybko, szybko tej korekty.
Proszę powiedzieć, nie myślał pan o tym, żeby Bartosz na przykład wszedł właśnie za Arifowicza? Wtedy przeszedł do przodu jako napastnik, a Niedziela, żeby został na lewej pomocy?
To znaczy, no, zmiany okazały się trafne i Bartek strzelił bramkę. Ja wiem, że powstaje w fragmencie.
Strzelił, tak?
Natomiast Ensar jest tym zawodnikiem, który właśnie z Krzyśkiem Bodzionym mieli poprzez tą grę kombinacyjną, mieliśmy się dłużej utrzymać przy piłce i grać szybciej, tak? Bo tego brakło szczególnie, jak Państwo zauważyliście, do przerwy tego ofensywnego zawodnika, który w środku brałby ten ciężar gry na siebie i Krzysiek zaczął to robić, a wskutek czego i Ensar Arifowicz lepiej się przy nim czuł. Bartek Śpiączka, wchodząc za Bartka Niedzielę, tak naprawdę była możliwość po prostu jeszcze bardziej zwiększenia tej siły ofensywnej, no bo Arifowicz, mamy Olszar, Śpiączka, czyli trzech nominalnych napastników, plus Krzysiek Bodziony, też bardzo ofensywny zawodnik, tak? Włączający się boczni obrońcy ofensywnie, Patryk Fryc grający wysoko ofensywnie, także no chcieliśmy zmaksymalizować tą naszą grę, jeżeli chodzi o atak i prowadzenie gry do przodu. Myślę, że to jakiś tam skutek przyniosło. No, taki, że wygraliśmy to spotkanie, a potem też już były te sytuacje. Wiadomo, przeciwnik już podszedł wyżej, my stworzyliśmy sobie możliwość do tego, co lubi każdy polski zespół, czyli grę poprzez atak szybki.
I ostatnie pytanko, stare fragmenty gry to rzeczywiście w tym meczu przynajmniej, ale nie tylko w tym wcześniej, w poprzednich latach, również wizytówka Floty, ale dzisiaj chyba poza tymi stałymi fragmentami gry to nam trochę w zasadzie można powiedzieć czegokolwiek zabrakło, jeżeli chodzi o atak pozytywny. Proszę powiedzieć, czy pan uważa nadal, że to jest tylko kwestia jakiegoś braku przyspieszenia przez pana piłkarzy?
Pracujemy nad tym. Proszę mi wierzyć, w tygodniu bardzo dużo czasu poświęcaliśmy właśnie atakowi pozycyjnemu, bo wiedzieliśmy, że przyjedzie tu zespół, zresztą każdy pierwszoligowy przeciwnik, który już będzie do Floty przyjeżdżał, myślę, że będzie skupiony na mądrej grze, powtarzam, mądrej grze defensywnej i my musimy nad tym pracować. To jest na pewno jeszcze minus mojego zespołu niewątpliwie, ale nad tym pracujemy.
I mówię, jest następny tydzień czasu i musimy nad tymi aspektami w większej wymienności funkcji, szybszego przemieszczania się zawodników, jakże i również gry z pierwszej piłki. To dzisiaj jest jedyna taka bolączka, która jeszcze u nas jest, czyli to szybsze przyspieszenie gra z pierwszej piłki. Ale myślę, że nie tylko naszego zespołu. Ale tak jak mówię, nad tym będziemy na pewno sumiennie pracować.
Dziękuję. Czy ktoś ma jeszcze pytania? Proszę bardzo.
Jeszcze, panie trenerze, o Krzysia Gwizdowskiego chciałem się spytać, czy ta zmiana była podyktowana już wcześniej, czy z jakimiś innymi względami, bo widzę po straconej bramce pan zmienia Krzysia. No to co by nie mówić, taki zawodnik no, umiejętnościami, jakimś cwaniactwem mógł coś zrobić.
No tak, ale Krzysiu ma określony też wiek i potrzebowałem kogoś szybszego w tym momencie. Krzysiek ma duże doświadczenie, duże umiejętności, ale gdy przegrywałem 1-0, to tutaj nie było czego bronić. Stąd wpuszczenie młodego Wawocznego, który jest szybki, no bo ja znam potencjał moich piłkarzy, no i w ten sposób chciałem zareagować i myślę, że gdyby dwa razy został lepiej obsłużony Wawoczny, to mogliśmy jeszcze mimo, że przegrywaliśmy, pokusić się o odrobienie tej straty.
Deszcz w końcówce meczu już był sprzymierzeńcem Floty dla pana oceny, czy raczej bardziej pomógł gospodarzom w dowiezieniu 1-0?
Nie, ja myślę, z autopsji zawsze lubiałem taką pogodę do gry i myślę, że piłkarze również, piłka szybciej chodzi. Myślę, że widowisko przez to jest bardziej atrakcyjne. Nieprzypadkowo na stadionach przed meczami zrasza się boisko, no żeby ta piłka szybciej chodziła, żeby można było szybciej grać, więc nie rozpatruj, deszcz nam na pewno nie przeszkadzał w prowadzeniu gry.
A ta wysoka temperatura, panie trenerze, w pierwszej połowie nie wydała.
Powiem panu, że wysoka temperatura to była tydzień temu, jak graliśmy u siebie z Niecieczą, to wtedy był ukrop straszny, ale myślę, że tutaj był również. Dzisiaj była pogoda jak na ostatnie dni, przynajmniej na Śląsku, znośna do gry.
A jeszcze bym się spytał, bo w pierwszej połowie faktycznie to pan często pokrzykiwał na swoich zawodników, żeby przyspieszyć i dać siebie coś tam więcej energicznie wyjść do piłki. Może nie pasowało im, bo to gdzieś, nie wiem jak było w Świnoujściu w tygodniu, ale w Szczecinie było tak bardziej pochmurno.
No to ja nie jestem zwolennikiem tego, żeby tłumaczyć kogokolwiek i w jakimkolwiek momencie pogodą. To byłoby zbyt proste, uproszczone. Po prostu jakiejś tam jakości na pewno do przerwy w prowadzeniu tej gry nam brakło.
My o tym wiemy, zawodnicy też i szczegółowo będziemy analizować oczywiście to spotkanie, mimo że jest zwycięskie. I musimy te elementy poprawić, tej szybszej gry. Jak po przerwie były momenty, jak zauważyliście, przyspieszaliśmy, były fajne parę tych sytuacji, kiedy zagraliśmy z pierwszej piłki, to i stwarzaliśmy od razu szybko ładne sytuacje bramkowe. Także tutaj to jest niezwykle ważne, to przyspieszenie gry, piłki, bez piłki poruszanie się, to co to ja też pokrzykiwałem i chciałem wymóc na zawodnika.
Ma pan już pomysł na to, jak rozpocząć pracę z zespołem w poniedziałek czy we wtorek, jak się spotkacie przed meczem z Miedzią, żeby oni faktycznie nie za szybko uwierzyli w swoją moc,
To tak.
żeby z tej Legnicy też wracać z trzema punktami.
No. Oczywiście, no to w każdym mecz gramy po to, żeby wygrywać. Musi być ten duch zwycięzcy. Ja to zawsze powtarzam, niezależnie z kim i gdzie zespół wychodzi. Mamy plan oczywiście już przygotowany, także dzisiaj jest odnowa biologiczna. Jutro mają zawodnicy dalszą część odnowy biologicznej, w poniedziałek wolne. Wtorek zaczynamy już przygotowania do tego meczu z Miedzią. Mamy zespół już Miedzi po części rozpracowany, także będzie łatwiej już przystąpić do tego mikrocyklu. Dużo pracy. I tak jak mówię, no, to będzie też inne spotkanie, bo na wyjeździe z innym przeciwnikiem, inaczej tą grę będziemy musieli prowadzić, ale spokojnie mamy tydzień czasu.
Dziękuję. Czy są jeszcze jakieś pytania? W takim razie dziękuję. Gratuluję trenerowi Nowakowi oczywiście stuprocentowej na razie wygrywalności. Dziękuję trenerowi Mandryszowi i życzę powodzenia w kolejnych meczach.